Cześć, witajcie serdecznie. Kolejny gameplay z OMSI. Jesteśmy na mapie projekt Leszno i dziś pojedziemy sobie Jelcz Vecto w malowaniu Poznania. No niestety nie ma do tego modelu malowania M Z K Leszno, także szkoda, ale do Poznania jest blisko, dlatego takie wybrałem malowanie. Gdyby kogoś interesowało, jest to Vecto zero cztery V trzy, taka wersja, bo tych wersji jest mnóstwo, multum po prostu. Jak podjadę na przystanek, zmienię sobie tutaj tą informację, bo nie wiem, czy mi nie, nie przeskoczy zapowiedź. Dobra. zero jeden Chocimska. Wszystko pasuje.
Następny przystanek, pierwszego maja jeden.
No tak, to się zgadza akurat. Tylko nie wiem, czy to nie przeskoczyło czasami zbyt wcześnie.
Następny przystanek, pierwszego maja dwa.
No tak. Cofniemy. Ogrzewanie włączone. Wybrałem ten Jelcz, bo w Lesznie są Jelcze, to po pierwsze. Następna sprawa. Moja mapa, bo to jest moja mapa, no to chyba wiecie, zresztą stali bywalcy na pewno wiedzą.
Hallo, eine Fahrkarte bitte.
Jest bardzo lekka, nie jest wymagająca. No i z tego względu wziąłem wymagający autobus, bo tutaj sobie poradzi zdecydowanie, uważam, że nie będzie większych problemów po prostu.
Następny przystanek, pierwszego maja dwa.
O, wszystko się zgadza. Teraz będzie dobrze. Yy, no, tak dlatego taki wybór mi padł. Dalej, co by tu powiedzieć jeszcze? Mapa obecnie no już jest strasznie zacofana, patrząc na te projekty wszystkie, które do tej pory wyszły. No, mówię o tych polskich, bo te zagraniczne to raczej mnie tak za bardzo nie interesują. Głównie te polskie mapy mnie interesują. No to projekt Szczecin, Wrocław to już naprawdę jest mistrzostwo, uważam.
Hallo. Eine Tageskarte bitte.
Hallo.
Tak, ja tutaj szybką sprzedaż prowadzę. <clears throat> No także już daleko w tej mapie do tych nowych map. Powiem wam,
Następny przystanek, Lipowa jeden.
powiem wam, że no nie jest łatwą rzeczą stworzyć mapę. Ja dalej tego projektu już nie zamierzam rozwijać. Też mogą się pojawić pytania, czy ta mapa działa pod O M S I dwa. Nie wiem, nie sprawdzałem i na razie nie mam zamiaru sprawdzać. Myślę, że większość osób naprawdę nie ma problemów, żeby pograć sobie na tej mapie, no bo jest mało wymagająca, to powiedzmy sobie szczerze, i dlatego nie będzie z nim żadnych
Hallo.
Hallo.
problemów.
Hallo.
Jedynie problem będzie,
Tag. Eine Tageskarte bitte.
jedynie problem będzie w momencie, kiedy będziemy chcieli no, sobie pojechać autobusem przegubowym na tej mapie. Choć nie wiem, czy to jest wskazane, bo,
Następny przystanek, Lipowa dwa.
bo w Lesznie nie ma autobusów przegubowych i, i właściwie nie nadaje się miasto i wytyczenie tych y, linii, przebiegu linii, no nie nadaje się do autobusów przegubowych. Temperaturę mamy tutaj realną, aż zero stopni, ale ja już tutaj sobie jeden kurs zrobiłem z Chocimskiej. Tutaj w tym autobusie jest fajne to, że ludzie, którzy chcą kupić bilet, a mają bliżej na przykład drugie, trzecie drzwi, oni automatycznie idą do pierwszych drzwi.
Hallo.
Także my wiemy, że od razu będą kupować ten bilet. To jest moim zdaniem bardzo fajnie zrobione i mnie się to osobiście podoba.
Następny przystanek, siedemnastego stycznia Policja.
Tak, u nas w Lesznie te zapowiedzi są charakterystyczne właśnie, kiedy jest jakiś przystanek blisko jakiegoś obiektu, no to jest właśnie jeszcze nazwa tego obiektu.
Tak jak zresztą słyszycie, ja robiąc te zapowiedzi w Iwonie oczywiście, yy, właśnie miałem na uwadze tego typu rzeczy. To już się mogło zmienić, no ale ja już tutaj nic w mapie nie zamierzałem zmieniać więcej.
Guten Tag. Hallo.
No oczywiście ja tworząc tą mapę
Następny przystanek, Dąbrowskiego.
napotkałem zwłaszcza na problemy z ruchem.
Szanowni Państwo, proszę przygotować bilety do kontroli. Kasowniki zostały zablokowane.
Tak, to jest taka moja innowacyjność, którą wprowadziłem. Tam już nie wiem, po pięciu chyba sekundach w jednym nagraniu jest ta zapowiedź, że będzie kontrola biletów. No, krok w kierunku realności, taki, taki mój tutaj był zamysł tej funkcji. To występuje na jednej, na drugiej linii i, i chyba w obu kierunkach nawet. Że często ta kontrola biletów, no nie da się zrobić inaczej po prostu. Nie dało się tego inaczej zrobić, żeby na przykład co drugi czy co trzeci kurs. Chyba nie ma takiej możliwości po prostu. A co do tego Jelcza, no ja już mówiłem, że to wiecie przecież wszyscy, że jest wymagający w tej pierwszej wersji, a to jest jego pierwsza wersja. Były z nim, były z nim problemy,
Guten Tag.
Hallo.
Eine Kurzstrecke.
kiedy pojawił się ten patch, który zmieniał,
Ich brauche eine Kurzstrecke, bitte.
zmieniał te lusterka jako nieaktywne, te, których nie widzieliśmy.
Następny przystanek, Niepodległości jeden.
Zmieniał te lusterka, no i były problemy właśnie lusterka, które widać na ekranie, przy hamowaniu po prostu zacinał się obraz. <clears throat> Ale to dało się rozwiązać. Teraz ja robię rzecz, którą mnie nauczono na prawo jazdy. No właśnie.
Zwłaszcza szwankuje tutaj ruch na rondach. Nie ukrywam, z tym są ogromne problemy.
Hallo.
Stosuję rzecz, którą mnie nauczono na prawo jazdy właśnie. Wiadomo, teraz robiłem normalny skręt jakby w lewo. No i normalnie kierunkowskaz w lewo był. Normalnie kierunkowskaz w lewo, a przy zjeździe kierunkowskaz w prawo. Nie wiem, czy was, jak będziecie,
Następny przystanek, Plac Kościuszki.
jak będziecie zdawać prawo jazdy, nie wiem, czy was tak będą uczyć. W każdym razie mnie tak y, uczyli, tego się trzymam. Tak, tutaj plac Kościuszki. Ogólnie moje miasto to jest coś fajnego, że można sobie stworzyć mapę swojego miasta w takiej grze. Coś fajnego właśnie, że można sobie stworzyć własną mapę i,
Następny przystanek, Narutowicza jeden.
i sobie na niej pojeździć. W ogóle powiem wam, zastanawiam się, dlaczego takie większe miasta jeszcze nie stworzyły swoich map. Na przykład właśnie Poznań. Mamy tutaj malowanie Poznania, a Poznań jeszcze nie zrobił żadnej mapy. Nie wiem, czy może w Poznaniu jest ta, ta gra mniej popularna. No może coś w tym, w tym jest, no. Albo po prostu nie ma osoby takiej ambitnej, która by chciała sobie taką mapę właśnie stworzyć i dla siebie przy okazji, i dla innych.
Hallo.
No to myślę, wiecie, o co mi chodzi.
Eine Fahrkarte bitte.
Tutaj bilecik.
Ale to wiadomo, nie tylko Poznań, nie?
Następny przystanek, Fabryczna.
Ja tak tylko wspomniałem o Poznaniu, bo jest ten Poznań blisko mnie. A tutaj ten pan z prawej skręca w prawo, on, on tylko tak za ściemę mruga w lewo. No to są też takie problemy właśnie. Nie wiem, z czego to wynika. Dobra, wyłączmy to ogrzewanie już, bo mamy zero na dworze, w środku dwanaście. Podobno nawet jak właśnie autobusy mają klimatyzację, to latem mniej więcej różnica jak dziesięć stopni w środku, a na dworze. Nie powinno być większej różnicy właśnie temperatury. No, zawsze jakoś się tutaj zmieścimy. Ciekawe jest to, że właśnie tutaj nie ma hamulca przystankowego. Możemy nawet jechać z otwartymi drzwiami.
Następny przystanek, Fabryczna Lo.
No widocznie wtedy nie było takich wymagań, jak produkowali te Jelcze Vecto. Na to wychodzi. No i jesteśmy przed czasem. Ja sobie tutaj tą minutę przesunę do przodu. O, tak już lepiej.
Deine Fahrt hat er dir den ganzen Tag gemacht.
Ale wiem, że gdybym stał na tych światłach, które przejeżdżaliśmy, no to już by nie było aż tak wcześnie. No to też jest czasami trudne do, do zrobienia.
Następny przystanek, Gronowska jeden.
Tak, Gronowska to niby jest już tak, no, dzielnica Leszna, ale tak naprawdę to w ogóle Gronowo to jest dzielnica Leszna, konkretnie. A tak naprawdę to już jest praktycznie połączone wszystko z Lesznem. Jako całość, jedna całość. I no jest już, właściwie też jest taka miejscowość Wilkowice. To jest niby taka wieś pod Lesznem. A to już tak naprawdę też przylega do Leszna.
Jeszcze jest Zaborowo. No to już jest też od bardzo, bardzo dawna <clears throat> już połączone z Lesznem.
Następny przystanek, Gronowska dwa.
No, teraz Gronowska Remiza.
Następny przystanek, Gronowska trzy.
Gronowska trzy. To tak naprawdę wydaje mi się, że powinna być Gronowska Remiza, ale nie wiem, czy tak jest obecnie. Ogólnie linią jeden to w ogóle nie jest moja linia, ani dwa też. Ale miałem zamiar zrobić te linie po kolei. A później w końcu coś jakoś się... No już nie chciałem dalej kontynuować pracę nad tą mapą po prostu. No obecnie to już tak jak mówiłem, troszeczkę to śmiesznie wygląda na, na przykładzie reszty map, które... No to nie to. Na przykładzie reszty map, które powstały do gry.
Hallo, hallo.
Bilecik ktoś?
Eine Fahrkarte, die den ganzen Tag gilt.
Mam bilecik, proszę bardzo.
Następny przystanek, Jagiełły jeden.
Tak, no praktycznie końcówka linii. <clears throat> Tutaj do środeczka, żeby mieć łatwiejszy skręt. Dobra, podjechał. No, my sobie do środeczka, ładnie poszło.
No. Jeszcze jeden, dwa,
Następny przystanek, Jagiełły dwa.
trzy przystanki, w tym trzeci i ostatni. czternasta trzydzieści pięć, czternasta pięćdziesiąt siedem. No, rozkład pewnie już się też zmienił, ale to praktycznie mm, u mnie się rozkład zmienia zgodnie z tym, z rozkładem na P K P. P K P też zmienia dosyć często ze względu na te remonty. Także co chwilę by trzeba było ogólnie aktualizować, no to trochę bez sensu jest.
Następny przystanek, Juranda.
No, jeszcze trochę ludzi zostało.
Następny przystanek, Chocimska.
Chocimska. Dobra, tam przechodzę.
Ogólnie jakiś czas temu były też przystanek na przykład Chocimska, przystanek końcowy. Teraz wprowadzono też coś takiego, że kiedy autobus odjeżdża z pierwszego przystanku, rusza swoją linię, no to jest linia sześć, kierunek dworzec P K P na przykład. Taka właśnie jest zapowiedź, czyli po prostu wiemy, w jakim autobusie siedzimy i dokąd pojedziemy. No. Takie coś wprowadzono. Ostatni przystanek, wszystko ok. No, Chocimska, końcowy, pasuje wszystko. Z mojej strony to by było na tyle. To był drugi odcinek z tej mapy. W pierwszym odcinku z projektu Leszno zrobiliśmy linię numer dwa, w tym numer jeden i na razie myślę, że wystarczy z tej mapy. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!